Zaskakujące badania na temat szczęścia. W jednym z badań terenowych neurobiolog Robert Sapolsky nauczył grupę małp wciskania przycisku dziesięć razy, aby otrzymać smakołyk. Zmierzył później poziom dopaminy, czyli neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za uczucie przyjemności, i odkrył coś niezwykłego. Najwięcej dopaminy nie wytwarzało się w momencie otrzymywania nagrody, tylko w momencie wciskania przycisku, oczekując na nagrodę. To badanie wykazało więc, że prawdziwa przyjemność tkwi w oczekiwaniu, a nie w samej nagrodzie. Dziś żyjemy w świecie, w którym nie musimy się już o nic wysilać, bo mamy wszystko na wyciągnięcie ręki. Media społecznościowe, czy Netflix, gry wideo, alkohol czy jedzenie dostarczają nam szybkiej dopaminy bez żadnego wysiłku. Nasze mózgi zachowują się więc jak u osób uzależnionych. Ciągle szukamy nowych bodźców, a nasza zdolność odczuwania szczęścia nieustannie spada. Nic dziwnego więc, że liczba przypadków depresji i lęku tak szybko rośnie. I tu pojawia się prawdziwe rozwiązanie, czyli ciężka praca. Bo im więcej wysiłku wkładasz, żeby coś zdobyć, tym większą radość i satysfakcję odczuwasz. To, jak żyjemy, zniszczyło nasze podejście do szczęścia, ale możemy to zmienić i odzyskać kontrolę. Pytanie brzmi, czy jesteś na to gotów? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz, i obserwuj po więcej.